Elo, elo. Z tej strony Krzysiek. E, sorry za to, że dawno nie nagrywałem, ale chciałem dać wam trochę czasu, żeby nadrobić i na, e, pooglądać moje filmy z tamtej serii, czyli Half-Life Opposing Force, a dzisiaj zagramy w Half-Life Blue Shift. Tak, nowa seria, nowa gra, nowa postać, nowa historia. Ym, ogółem pokrótce powiem wam, z, y, co będziemy robić w tej grze. W tej grze y, będziemy wcielać się w Barneya. Barney Calhoun, czy tam Hakun. Nie, Calhoun. Tak mówili na niego. Barney Calhoun. Tak. To jest postać, co była już w Half-Life dwa. I innych. No, Half-Life dwa. A dzisiaj właśnie w niego się wcielimy. I oczywiście będę grał na padzie. Żeby nie zasłaniać wam i nie... I żeby tam dźwięk z, z gry nie był popsuty. Half-Life Blue Shift.
Morning, and welcome to the Black Mesa Transit System. This train is provided for the comfort and convenience of Black Mesa residents and visitors to the Black Mesa Research Facility.
Uno momento. O, już, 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 już. Co, co mnie ominęło? Chyba nic.
The time is eight forty-two A M Current topside temperature is ninety-one degrees, with an estimated high today of one hundred and five.
Chyba wszystko działa.
The Black Mesa compound is maintained
Czekajcie. Konfiguracja. Dźwięk. Wibracje wyłącz. Pierwsza rzecz. Druga. To podgłośnimy sobie. Music.
at sixty-eight degrees at all times. This train is inbound from the Area eight topside dormitories to the Central Transit Hub, Area nine.
No dobra, jakby było ok, ale nie wiem, czy do końca jest ok. Dosyć wątpię.
Please keep your limbs inside the train at all times.
Co tam było? Nie wiem.
Do not attempt to open the doors until the train has come to a complete halt at the station platform.
O! Hej! A tam co?
In the event of an emergency, passengers are to remain seated and await further instruction. If it is necessary to exit the train, Disabled passengers should be evacuated first. Please stay away from electrified rails and proceed to an emergency station until assistance arrives.
Dobra. I jak coś mogę dokończyć Half-Life Black Mesa.
Is a high security area beyond Sector C. You will need to board a high security train at the Central Transit Hub.
Nie.
If you have not yet submitted your identity to the Retinal Clearance System, you must report to Black Mesa personnel for processing before you will be admitted to the high security branch of the transit system. If you transfer to the Sector B or C medium security lines, you may do so before you reach the Central Transit Hub at the Area nine security checkpoint.
Ej, to ja powinienem mieć pierwszeństwo. Ty piazu! Chcesz klepę?
Access to the medium security branch of the transit system is for employees of the Black Mesa Research Facility and authorized visitors only, and requires that you wear your security badge at all times.
Chodź tu. Chodź tu. Uuu, ale ładnie tam wygląda wszystko. No. Dosyć ciekawie się zapowiada y, gra. Ale ciekawie y, zapowiadało się Half-Life Opposing Force.
What is that smell? Hell if I know. Friends like you. Man. Hey, Calhoun. Looks like we're in for a long day today. Have a good one, Calhoun.
What the fuck?
This train is
Czekajcie chwilkę. Już.
Sector C line of the transit system.
Dobra.
This is a medium security area of the Black Mesa facility.
Gdzie zjeżdżamy?
Be sure to wear your identification badge at all times.
W którą stronę pojedziemy? A nie, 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 nie. To nie jest to nie początek? A to co? Ej, a tamten wózek to co to był? Ej, przecież my tutaj byliśmy. Jechaliśmy jako Gordon Freeman. Gordon Freeman. Gorgon. Gorgon X D.
Now arriving at Area three security facilities.
Ciekawe.
Hold on a minute. The door's not responding to your pass I D. Let me see if I can get it open on this side.
Ja pierdzielę, nie wierzę. Eee! Czy wy widzicie to? To jest Gordon Freeman! W własnej osobie.
Okay, I think I got it.
Sorry about that, Calhoun. We've been having problems all over the facility this morning. System crashes, security malfunctions. It's a wonder this whole place hasn't shut down yet.
O, banery reklamowe. No, ja to rozumiem, że dziś, dzisiejszego ranka po prostu wszystko crashuje. No, ja to rozumiem, Barney. Nie, czekaj, ja jestem Barney. O nie, nie możemy na nich mówić Barney, o nie! No cóż. Nie Barney. Dobra, Area Free Security. Refreshment H E Particle Labs.
Hey, I'm a little busy right now, Calhoun. Shouldn't you? Sorry, Cal. Sorry, I'm a little. Sorry. Catch me later, I'll buy you a beer. Calhoun, you know you can't go on duty without your sidearm and uniform.
Dobra, mniejsza.
Buy you a beer.
Ym, lecimy sobie tutaj. Nie wiem dlaczego, ale czasami mi pad się zawiesza. No, na przykład teraz. Ja nie wiem, o co chodzi. Dzień dobry! Training Save Lives. O! The Future. Ej, tutaj też byliśmy jako Gordon Freeman. Tam sobie szedliśmy. No. A tutaj chyba to był te biuro.
Nice of you to show up this morning, Calhoun. Yeah, yeah, I know. Problems with the access system. Hope you're ready for a long shift.
W ogóle ten to wylane ma, że ja wchodzę niemu na biurko, a ten sobie gada do mnie. O! Sektor C. Black Mesa Facility. No, bardzo fajnie wszystko to jest zaprezentowane. Czekajcie, tam nie chcę jeszcze.
I can't access my files. I can't answer my mail. I haven't even been able to get into my office.
I know, sir, I know. We're doing everything we can to get the problem under control. Just give us some time to...
Time? I don't have any more time. If I'm not able to get my report to the administrator in the next hour, then my job will be in serious jeopardy, and I'll make sure that mine is not the only one.
Ten jaki wkurzony.
Hey, catch me later, I'll buy you a beer.
O nie, nie da się tam wskoczyć. Nie, nie, szkoda. A tu? Armory. Nie, dobra, czekajcie, będziemy pierw tu. Chyba. Jak możemy. Co on robi? No to elo. Jones. Musimy szukać Calhoun. Lombard! A nie, Lombardi. Te myje ręce. <gasps> I wysuszy. Niesamowite. Ej, śledźmy go. Ciekaw jestem, co on zrobi w ogóle. Nie? Idzie. Weź to zamknij. Kurde, co, co, dosyć często mi zawiesza się. Gdzie on idzie? A, teraz będzie ten pilnował miejsca. O, w końcu możemy się wys... Y, załatwić swoje potrzeby. Możesz to zamknąć? Proszę cię. Ja. Out of order. Hmm. Czekajcie, bo tam pamiętam, że był easter egg. Ale nie mam tego. Ta, jest tam easter egg. Dobra, mniejsza. Dun. O, Calhoun! To tak się jednak to pisze. Dobra, mamy jest wyposażenie. Znaczy jeszcze pełnego wyposażenia nie mamy. Kurde, psuje mi się pad chyba.
Uh, now what? Looks like some people are having problems with the main access lift in Sector G.
Dobra.
Why don't you go over there and see what you can do?
Myk. Armory. Wider. Dobra, idziemy do Amoris. O, siema! Ty piazu.
Dawajcie mi spluwę. O, shotgun!
How's it going? Here you go, Calhoun.
Tylko pistolet?
I know you're not on the schedule for a couple more days, but if you want to squeeze in a few shots in the range, there's plenty of room.
Czekajcie, czy ja mam video option, yy, gamepad, controls, auto, wyłącz mi auto, auto aima. O właśnie, o to mi chodziło. Mm, I jeszcze bym chciał sensitivity. Kurde, czemu mi się zawiesza ten pad? Nie, mamy to tylko. Dobra. O, amunicja. Jak fajnie. A ten co ponczuchę? Ten nie może dosięgnąć broni. Jaki grubas. Dawaj. A to, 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 to nie. Pos, poce, potreujmy aima. Nie, czekaj, czekaj. Dobra, niech będzie to tyle strzałów. I jak? No nie najgorzej. Dobra. E, idziemy teraz sobie tu. Ile jest minut? piętnaście, o kurde. No. No czemu mi się ten pad zawiesza tak? Dobra. O. Eee, Gordon Freeman!
No nie wiesz. A tutaj? A, tutaj już byliśmy. No, wyjdź. Wyjdź. Barney! O, i powinniśmy mieć taki ekran. A tutaj jest przygotowany... Tutaj jest kamera na przygotowywanie tej, tego kryształu. Dobrze go znamy z Half-Life Classic. A tak właściwie... O! Dawaj. Nie, czekaj tu. O. Czemu mi się to tak zawiesza? Ja nie wiem.
Why do we all have to wear these ridiculous ties? Stop that!
Step off, little down. You crazy. Leave him alone.
<laughs> No nie mogłem się powstrzymać, no musiałem, tak. Nie, czekaj. W złym kierunku poszłem, nieważne. siedemnaście minut już, nie wierzę. Dobra, yy, tędy. A nie, czekaj, tu byłem. To gdzie ja mam iść? Czekajcie, czy ja mam iść?
Have a good one, Calhoun.
Ta. Dobra, nagram dwadzieścia pięć minut i powinno być ok. Filmu. Jeszcze się napiję. Nie możemy grać. Dobrze.
Greetings.
Hej. Co tam u ciebie?
As I expected.
Dobra. Chodźmy tu.
Uh-huh. All right. Yeah.
Czemu to się pisze przez U?
All right. Yeah.
Znaczy O U Calhoun? Zamiast przez dwa U. Znaczy O. Nie mam pojęcia.
Let me help you. Okay. I hope you know what you're doing. Of course.
No czemu ja ciągle ten?
No.
No way you
No i mnie się, się zawiesza.
then you're probably better off walking it. However, that all the trams on this end of the facility are having problems.
Nie wiem, o co chodzi. Hmm.
Ask me.
Czekajcie chwilkę, bo mnie to naprawdę drażni. Być może teraz będzie lepiej. Czekajcie. Pochodźmy sobie tutaj. O! Można zejść, ale nie da się nigdzie indziej wejść, czy tam zejść. Więc musimy tędy. W ogóle, którą drogą my idziemy, nie? No, jeszcze nie mamy mobum, więc nie możemy sprawdzić zawartości tych pudełek. No ale zapewne niebawem. Ja pierdzielę, czemu to jest tak ciemno? Czemu tu jest tak ciemno? Halo? Czekajcie, nie wiem, mam pomysł. Ja mam genialny pomysł. Nice. Dobra, teraz widzę sporo. No teraz to widzę ogrom, ogrom rzeczy. A wcześniej to taka ciemnica. Znaczy, niezbyt sporo widziało się. Ale dobra. Mniejsza, idziemy. Co jest? G-Man! Ty draniu! Tak więc Barney także miał do czynienia z e, G-Manem. Ciekawe. Dobra. Idziemy. I czego tutaj znaj- znajdziemy? Nie wie tego nikt. Ale wie o tym G-Man. Jeżeli o to chodzi, to ym, G-Man to jest nadludzka, ym, nadludzkie stworzenie. Ym, jakoś tak. Co to jest? Redline. Fajnie. O, napijemy się. No i możemy iść.
Well, it's about time. We don't pay you people to mosey around at your own convenience.
Make this thing work so we can get on with this miserable day.
Dobra. Y, tutaj mamy naukowców. No dobra. Wy, panowie, też na te piętro? Bo ja też. Znaczy, bo ja tak. <laughs> Myślałem, że uda mi się. O nie. O nie. Spokojnie, tak jest od rana.
Those materials people again. Always pushing their equipment too hard, dabbling in who knows what. I'd be surprised if there's one good brain among them.
Ej, chwila, czy Gordon Freeman teraz nie powinien zaczynać testu? Ej. Ej. Jesteście w najbardziej niebezpiecznym miejscu. Nie. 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 Wypuszczać mnie stąd! Panika! Włączyć panikę! No, to nie działa. O fuck. O shit. Chyba nie da się pomóc jemu. To jest pedofil! Uważaj! Ten umarł! O nie! To się za... Ja pierdzielę! Co tu się dzieje? Spokojnie, wszystko się uda! Przecież jestem Barney Hakun, nie powinienem tak skończyć! Byłem w drugiej części! Ja muszę przetrwać! I żyję. Nie wiem, o kurde. Temu jak wystaje dupa, nie? Tylko nie to. Wszystko poszło niezgodnie z planem. Miałem z naukowców przetransportować na z, zerowe piętro. Znaczy z nimi jechałem i akurat zginęli. Tylko ja przetrwałem.
Więc no. Dobra, weźmiemy sobie to. Dobra, podniszczymy sobie to. Oczywiście, naturalnie. A tego się nie da Z, yy, z, pogz-, zrobić pogrzeb z nim. O! Au. Nie ma! No dobra, będziemy kończyć ten odcinek. Więc mam nadzieję, że wam się podobał. Oczywiście. Więc miłego dnia. Znaczy nie, no jeszcze się spotkamy, więc jeszcze nie miłego dnia. A, za, za daleko idę, za daleko idę. E, więc było to, byłem... Nie, czekaj, nie chcę. <laughs> Po prostu mówię elo elo i do zobaczenia za godzinę.